Jak z otwartej księgi. Mojej Marysieńce. Dlaczego mi nie wierzysz, kochana? Czyż tak trudno wzbudzić w tobie zazdrość? Czy aż tak jesteś pewna swego? Jak ktoś, kto czytając to sądzi, iż wychwyci pikantny szczegół kładący cień na skrzętnie kreowanym przez nas facebookowym wizerunku. Moje oczy przed tobą nie potrafią kłamać, lub też robią to nie dość dobrze, pokracznie. W końcu ty, i przyznają mi rację ci, którzy kiedykolwiek pochwycili w swe ramiona podobne szczęście, jesteś z tego rodzaju kobiet, dla których o zgrozo jest się tylko krok od złamania pierwszego punktu świętego dekalogu. O siódmym nie wspomnę. Czy wykradłbym cię komuś? Szczęśliwie nie dałaś mi tej szansy. Czekałaś na rozdrożu, gdzie miały się przeciąć zrządzone drogi naszych losów. Zupełnie jakbyś wiedziała, że nieświadomy swego rychłego szczęścia idę. Powoli, monotonnie, bez entuzjazmu. Czemu więc nie wierzysz?
Że nie myślałem o tobie dzisiaj, wczoraj, może wcale, tylko na te słowa śmiejesz się ze słodkim politowaniem i całujesz opiekuńczo w czoło. O jakichś konkurentkach na boku nawet nie wspominam, bo rozbawiłbym cię tym pomysłem do łez. Czyż do cholery jasnej we własnym domu nie da się nawet porządnie skłamać? A może moje oczy tak zakochane są w tobie, iż nie sposób w nich wykrzesać wątpliwość, która choć na chwilę rozpaliłaby płomień niepokojów twoich. Lecz twarz moja transparentna, prosta, zawsze ta sama, co ją okazuje wierny czworonóg, który bez jedzenia i picia gotów zdechnąć przy twoich nogach lub grobie. I widząc we mnie to ufne spojrzenie, niby dziewiczo zauroczonego, wciąż jeszcze niezranionego zawodem nastolatka, bezbronnego wobec boskiego zjawiska, jakim jesteś, lubujesz się w nim, niczym artyści lubują się w swym orężu, to jest próżności i uroku. Zatem daremnie żebrzę o szczyptę zazdrości, a łaknie jej moje rozbuchane, samcze ego, jak Jonatan zakazanego miodu. Chociaż może jednak jest coś, co mógłbym, musiałbym zrobić, by choć trochę strwożyć twoje spokojne, zapewnione o miłości serce. <laughs> Marzenie ściętej głowy, bo ty, moja mała B. Patton, doskonale wiesz, że choć romantycy to dziś wymierający gatunek, do końca i na zawsze wyczytasz wszystko, co czuję w moich oczach i słowach.